Dobry wieczór, a właściwie buonasera. Znajdujemy się na kempingu Ultima Spiaggia na Sardynii. Kemping znajduje się obok miejscowości Barisardo we wschodniej części wyspy. Zapraszam na zwiedzanie. Brama wjazdowa na kemping. Śmiało, śmiało. Po lewej stronie recepcja. Podejdźmy bliżej, zobaczymy, od której do której jest czynna. Bo jest mała przerwa oczywiście na siestę. Rano recepcja jest czynna od dziewiątej do dwunastej trzydzieści. Tutaj możecie się zameldować. Potem oczywiście jest przerwa i od szesnastej do dziewiętnastej trzydzieści. Chodźmy dalej. Tutaj jeszcze jest <laughs> bankomat, ale aktualnie jest nieczynny. A tam stacja ładowania samochodów elektrycznych. Za tym drzewem. Po lewej stronie, jak widzicie, również jest budka. Tutaj stacjonuje dwóch panów. Jeden bardzo pomocny, a drugiego unikajcie. Dotarliśmy do rozstaju dwóch dróg. Ta prowadzi do domków i parceli, a ta do marketu. No to idziemy zobaczyć, jak wygląda market i inne atrakcje. W tych domkach stacjonuje obsługa kempingu. Boisko do piłki nożnej, a rano jest rozkładana siatka do gry w tenisa. Plac zabaw dla dzieci. Idziemy zatem dalej. Powolutku dochodzimy do naszego kempingowego marketu. Tutaj znajdziecie praktycznie najpotrzebniejsze rzeczy. Ceny oczywiście są troszkę droższe niż w markecie w Barisardo.
Market jest czynny od ósmej do trzynastej, a potem od siedemnastej do dwudziestej. Tędy wchodzicie. Taki mały rzut na market. A tamtędy wychodzicie za kasą. To jest bardzo miły pan. Nie wiem, czy on jest właścicielem, czy też nie. A tędy wychodzimy. Za marketem mamy coś dla dzieci, czyli liczne gry i zabawy. Cymbergaj, piłkarzyki. Kolejny basen, troszkę głębszy. Nad bezpieczeństwem oczywiście czuwają ratownicy. To ich stanowisko. Przechodzimy teraz przez kładkę, która dzieli baseny.
W tym basenie znajduje się jacuzzi. Tu są takie przyciski do włączania bąbelków. Niestety nie można z jednego basenu przepłynąć do drugiego. A widzicie, są kamienie, więc trzeba po prostu sobie schodkami przejść na spokojnie.
Lo so anch'io.
Tu nasz trzeci basen. One są wszystkie bardzo ładnie rozświetlone w porze nocnej. Na tych leżakach zazwyczaj spędzamy czas. Leżaki oczywiście są bezpłatne. I tu ostatni basen. Chodźcie dalej. Pokażę Wam parcele i mobile homes, czyli domki, które jest chyba, ich tutaj jest bardzo, bardzo dużo, najwięcej. Więcej nawet od parceli. A tam to nie wiem, co się zna- <laughs> znajduje, bo powiem szczerze, że jeszcze nie byłam, ale chyba parking dla tych, którzy przyjeżdżają do domków mobilnych i pod namioty. Moi chłopcy już czekają. Chodźcie ze mną.
Idziemy. A gdzie idziemy?
Idziemy dalej. Pokazujemy o, kolejny domek w otoczeniu pięknej zieleni. Jedne domki są takie starsze, o jak tutaj, a drugie są naprawdę nowoczesne. I ta droga prowadzi do morza. Tam z daleka widzicie, że się coś pali. A to barbecue area. Czyli tutaj możecie spokojnie sobie zrobić grilla. Tylko w tym miejscu.
Tutaj są te starsze domki starszego typu. <laughs> Gaśnica jest również. I jakby zaczęło się coś naprawdę dymić i palić. Z tyłu sanitariaty. O, jak ładnie pachnie. Mm, faktycznie, Marcin. Sanitariaty, bardzo czyste, zadbane. Ale jest jeden minus tego kempingu. Jaki, mężu?
A brak papieru.
Nie mają niestety w toaletu, w toaletach papieru.
Do pupy.
To są domki nowszego typu. Też Wam jeszcze bliżej pokażę.
Próbuję rozwikłać ten problem. Czy czasem, bo toalety są wyposażone w bidety. Czy oni w ogóle nie używają tu na wyspie.
Nie mam pojęcia. Właśnie.
No bo, no dziwne.
Ale to jest jedyny minus. Jest pięknie, zielono, wszystko jest zadbane, natomiast brak papieru toaletowego w ubikacjach. Za drzewami stanowisko do mycia garów. Gary washer, tak, tutaj spędzamy też trochę czasu. Jak widzicie, czworonogi mile widziane, tylko trzeba po nich po prostu posprzątać. Kolejne domki i namioty. Bo patrzcie na tą instalację. To jest po prostu fenomen we Włoszech. U nas by to raczej chyba nie przeszło. Wszystko wywleczone na wierzchu. Nie przejmują się niczym. O, tu mamy plan kempingu całego. Chodźcie zatem dalej. Dojdziemy do parceli. Przeważają przede wszystkim Włosi oraz Szwajcarzy, ale chyba z włoskich kantonów, bo przed, praktycznie tylko język włoski tutaj słychać. No, tutaj widzicie parcelę. Przejdę. Mam nadzieję, że nikt mnie nie okrzyczy. Zaraz Wam pokażę parcelę, którą nam zaproponowali na samym początku. No, ktoś ze Słowenii.
I tak sobie tutaj ludzie żyją i spędzają czas. Bardzo sympatyczny kemping. I przechodzimy do kolejnych parceli. I to jest ta parcela z drzewem na środku, którą nam obsługa zaproponowała i z której zrezygnowaliśmy. No niestety nie byłoby tu jak rozłożyć markizy. O, jaka ładna przyczepa. Widzicie, tutaj dominują teraz w tej alejce Szwajcarzy. O, jest jeden Niemiec nawet, też Carthago przyjechał. Jakie ładne zasłonki. I na dole również kolejne parcele, bliżej już morza. A naprzeciwko mnie taki punkcik do zrzutu kasety. Są takie punkty porozstawiane co chwila, gdzie można zrzucić kasetę. I powolutku dochodzimy do morza. Zaraz zobaczycie piękny widok. Siatkówka plażowa. Plaża jest oczywiście strzeżona. Leżaki i parasole plażowe bezpłatne. Plaża nie jest piaszczysta. Mamy tutaj mały żwirek. Miejscami jest tylko piasek.
Ale widok jest przepiękny. Wracamy. Pokażę Wam jeszcze jedną rzecz na kempingu, ale to za chwilę. To jeszcze mały rzut na namioty. Nie wiem, czy, tak, czy to się nazywa domki safari, ale również można sobie spędzić wakacje właśnie w takim namiocie. Tutaj kolega nam umila czas muzyką. Tu już są domki nowszego typu. A nam się podobają te domki. Tutaj nasi sąsiedzi i nasz kamper z tyłu. A na koniec pokażę Wam camper serwis. Stanowisko do zrzutu szarej wody i kasety. Mieści się on zaraz przy głównej drodze wjazdowej na kemping. A ja zmykam do naszego kampera. A tą dróżką sobie idziemy do naszego kampera. Może opowiesz, jak mieliśmy przygodę z brakiem prądu.
Czym? Żadna przygoda, tylko oni tak ruszali się z naprawą, że no przyjechaliśmy pierwsi, no i byliśmy tu podłączeni pod prąd, a następnego dnia przyjechał Włoch, popodpinał mnóstwo jakichś urządzeń.
<laughs> Nasz sąsiad, tak.
Jemu działało, a u nas wszystko wybiło i przestało działać. I szukaliśmy tej skrzynki, ale nie, nie mogliśmy znaleźć, więc poszliśmy do obsługi. No ale tak, ale obsługa powiedziała, że, że żeby za chwilę
Do tej budki, która znajduje się po lewej stronie, co Wam powiedziałam, żeby unikać.
przyjść, albo on, oni sami przyjadą.
Do dziesięciu minut.
Tak.
No i po czterdziestu minutach prawie poszliśmy do recepcji, gdzie są bardzo pomocne, miłe panie i było do, dosłownie za chwilę wszystko naprawione.
Minęła godzina i za dziesięć minut przyjechałem.
No i tutaj widzicie naszą parcelę. Tak ona wygląda. Znajduje się między domkami. <laughs> Zapraszamy, tak. Taki lekki bałagan trochę, jak to bywa na wczasach.
Proszę buty ściągnąć.
Buty ściągamy.
Wejść.
Ale tak troszkę tutaj nie posprzątałeś, Jędrzeju.
Ale to pięć godzin temu sprzątałem.
Aha, dobra, spoko.
Mhm. No i tak tutaj sobie żyjemy.
A kiedy yy, kolacja?
Mamy tu ciszę, spokój. Idziemy już
I za chwilę tak idziemy
Gdzie?
na kolację.
na kolację i kabaret
Gdzie? Gdzie idziemy na kolację?
do baru.
Zobacz.
Na pizzę?
No to na tym kończymy.
Jak Barbara? Podoba ci się tutaj?
Bardzo. Kemping jest niewielkich rozmiarów, ale naprawdę jest miło i sympatycznie. I tak swojsko po domowemu.
A mi brakuje tylko... <laughs> Podpowiada mi papieru toaletowego.
No,
Nie, nie tego mi brakuje. Brakuje mi miejsc, gdzie można wyjść z kempingu i miast, miasta takiego.
no tak, tutaj oczywiście, bo tak, bo ten kemping jest niestety położony na odludziu, także najbliższe miasto Bari Sardo, do w którym byliśmy, ale to nie jest turystyczne miasto, niestety.
Ale to nie jest turystyczne miasto. Przemysłowe.
Żadnych tutaj atrakcji nie ma, więc
Jest, jest miasteczko dwa kilometry obok, ale tam jest tylko kilka restauracji, dwa hotele, no i to też nie ma gdzie...
tak. No i taki wile do wynajęcia. Natomiast no, trzeba mieć tutaj jakiś środek lokomocji, czyli albo niewielki samochód, <laughs> albo rower, albo skuter, żeby się gdzieś dalej przemieścić.
Tak. No i plaża nie jest do spacerowania.
No niestety nie, bo co jest plaża żwirowa i
To jest takie pomieszanie żwiru z piaskiem.
piaskiem.
Nie da się po tym chodzić. Po kamieniach da się chodzić.
Tak.
Po piasku da się chodzić. Ale po takiej mieszance, naprawdę uwierzcie mi, że, że dwa kilometry, a byłem taki zmęczony, że, że drugi raz bym tam już nie poszedł.
No ciężko, ciężko. Ale jest tak gorąco, w związku z tym leżak w cieniu, basen na zmianę z morzem. <laughs> Nie da się tutaj w takich temperaturach czegokolwiek zwiedzać, niestety.
Ale widać, opalona jesteś. <laughs> Powiedziałbym, że zjarana. Dobra, miłego wieczoru.
No i tym miłym akcentem kończymy. Życzymy miłego wieczoru.
Czekamy na kabaret dziś będzie.
Na kabaret.
Wczoraj był... Yy, kto był? Queen.
Queen, Freddie Mercury.
Freddie Mercury przyjechał.
Mhm, przyjechał specjalnie na Ultima Spiaggia.
Hmm. Nas nie było, akurat słyszeliśmy tylko.
No dobra.
Żegnamy się.
Pa, pa.
Chodzi o kwestię internetu, to oczywiście Wi-Fi jest tutaj bezpłatne. Trzeba tylko podejść do recepcji i poprosić o kod. Dostajecie taką karteczkę, jaką właśnie widzicie. Kod jest ważny przez trzy dni i maksymalnie można do niego podłączyć pięć urządzeń. <laughs> Natomiast nie liczcie, że będzie świetnie działało, bo raz działa Wi-Fi, a raz nie działa po prostu. No, ciężko tutaj jest z, w ogóle z internetem. Podsumując, co trzy dni musicie meldować się w recepcji po nowy kod Wi-Fi.